Czuwaj! Witamy Was na obozie drugiej Nowotarskiej Drużyny Harcerzy. Jesteśmy w Łochowicach. Właśnie trwa trzeci dzień obozu. Zapraszamy Was do obejrzenia materiału z pierwszych kilku dni.
Chodzi o obóz, to teraz my w namiocie y, robimy łóżka, a co chodzi o moje wrażenie, jest bardzo fajna zabawa i uważam, że takich obozów powinno być więcej.
No, obóz nam się szczerze podoba. Czasami pada, ale teraz akurat dzisiaj, trzeciego dnia, była super pogoda. Wysuszyliśmy sobie rzeczy. Pierwsi skończyliśmy pionierkę, a więc szczerze jestem dumny z moich harcerzy. Moi harcerze są też chyba dumni z samych siebie, bo naprawdę odwalili kawał dobrej roboty. Kadra jest super. No, jest dobrze. Jest szczerze dobrze.
Wszystkie zastępy mają rozstawione namioty, a w nich mają ukończone swoje pionierki. Czekają nas tylko prace wykończeniowe naszych pionierek zastępów i musimy dokończyć prace podobozowe, czyli postawimy bramę, kosze, peposz i inną infrastrukturę związaną z tym tematem.
Nie mamy prawa się teraz nudzić, ponieważ jest dużo rzeczy do zrobienia. No tylko deszcz nam doskwiera w tym momencie, ale y, damy radę to zrobić, bo harcerze i my z utęsknieniem wypatrujemy nadchodzących dni, gdzie będziemy wykonywać fajne rzeczy i będziemy na fajnych zajęciach.